Stało i te wymagania. Ała, się jebłem. Siema, z tej strony Żółty, a na dziś przygotowałem dla Was kolejny odcinek Zawinkla i wiem, wiem, spokojnie, randomizer, w ogóle co innego miało być dzisiaj, ale spokojnie, troszeczkę też jestem zajęty swoim życiem prywatnym, będzie w tym tygodniu jeszcze inny odcinek aniżeli Zawinkla, chociaż Zawinklo samo pewnie też się pojawi, to pięć również niedługo wznawiamy ze spokojem wszystko, ale w międzyczasie, słuchajcie, zapraszam Was do zostawienia lajka oraz suba na kanale, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi nowymi filmami. Dzisiaj Zawinkla z czołgu T siedemdziesiąt siedem, który dla mnie jest totalnie jakby e, ochyda, naprawdę, no jak dla mnie, no nie wiem, po prostu nie jestem w stanie chyba wykorzystać potencjału tego pojazdu, e, tak szczerze mówiąc, bo no kurde, jest to strasznie specyficzny e, magazynek. O ile wam powiem tak, że na A M X pięćdziesiąt B, e, A M X pięćdziesiąt B bardzo lubię, o matko, jaki to jest świetny magazynek. No połączenie mobilności, świetnego działa, depresji i tak dalej oczywiście. No ale no w sumie porównanie tego do T siedemdziesiąt siedem to tak trochę średnio. Ze względu na to, że jest to też czołg ciężki, ale nieruchawy w ogóle, ledwo co odbijający, z działem jak dla mnie naprawdę słabym. I jako nagroda za skrzynki w czasie eventu chyba Waffentragera, strasznie słaba nagroda, a niby taka bardziej z głównych, w sensie czołg, którego wcześniej nie było, można było wygrać, ale no szczerze cieszyłem się, jak go wygrałem, bo nawet na to nie liczyłem, ale jak nim pograłem troszeczkę bitew, nie wiem ile tam dokładnie, e, trzydzieści trzy bitwy, no to niestety, ale się trochę zawiodłem. Zacznijmy od tego, że jego działo ma średnie uszkodzenia trzysta sześćdziesiąt, więc naprawdę fajnie. dwieście trzydzieści dwa P na zwykłych A P C R-ach. To jest mega, naprawdę trzysta, znaczy się dwieście trzydzieści dwa penetracji na zwykłych pociskach to jest naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo dobry wynik. I chyba dwieście dziewięćdziesiąt pięć, jeżeli się nie mylę, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć na hicie, to już troszeczkę słabiej, ale dalej jest naprawdę bardzo spoko, jeżeli chodzi o penetrację tego pojazdu, nie ma co narzekać. Słuchajcie, przeładowanie trzydzieści sześć i pół sekundy, cały klip, a w całym klipie właśnie mamy trzy pociski, co jest dla mnie trochę słabą wartością, bo D P M nam wychodzi tysiąc sześćset, niecały <laughs> tak naprawdę można powiedzieć z tym wszystkim, co tutaj mam. Eee, Jeżeli chodzi o D P M i robienie po prostu uszkodzeń na tym pojeździe, to jest to masakra. Nie wiem, czy jest w ogóle czołg jakikolwiek ósmego tieru, który zadaje mniejsze, który ma mniejszy D P M, jeżeli chodzi o czołgi ciężkie. Naprawdę jest tragedia totalna. Chociaż wiadomo, magazynki D P M nie grzeszą, one mają wykorzystać daną sytuację, jakoś wykończyć tam pojazd na te dwa trzy pociski. E, o tyle fajnie, że interclip tutaj, czyli pomiędzy strzałami, strzałami mamy tylko dwie sekundy. E, no i dodatkowo osiem stopni depresji armaty, też jest bardzo fajnie. Czas celowania dwa dwadzieścia cztery, zero trzydzieści cztery rozrzut.
No ogólnie wszystko spoko, tylko te średnie uszkodzenia na minutę, które są fatalne. Matko Boska, naprawdę są strasznie fatalne. Zresztą tutaj mi jeszcze te braterstwo broni czy ulepszona wentylacja mi to trochę dodaje. Tak więc średnie uszkodzenia na minutę wynoszą tysiąc pięćset. Matko Boska, jaki to jest słaby wynik. Naprawdę, do, do robienia uszkodzeń ten pojazd się średnio nadaje. Nie jest to czołg jakiś super mega słaby od razu, ale strasznie, no przynajmniej mi, tak, subiektywnie rzecz ujmując, strasznie ciężko jest wykorzystać ten pojazd w jakiejkolwiek e, sytuacji, tak w co najmniej tych stu procentach. E, słuchajcie, żywotność, no tysiąc czterysta pięćdziesiąt punktów H P, nie najgorzej, nie najlepiej. Pancerz kadłuba jak i wieży, no sami widzicie, że to nie jest zbyt wesoło. Poza tym ta wieża taka, e, która strasznie dużo łyka. On jest w ogóle ten czołg podobny do T pięćdziesiąt siedem Heavy. E, ta wieża oscylacyjna bodajże bardzo dużo łyka, no chyba że nam zejdzie troszeczkę gdzieś tutaj na jarzmo może, no to wtedy dingnie. Korpus, górna płyta odradzam, jednak te sto dwadzieścia pięć milimetrów pod takim kątem lubi dingać. No ale każdy będzie przecież strzelać właśnie w całą wieżę, która jest strasznie słaba, niby sto pięćdziesiąt dwa milimetry, ale wchodzi praktycznie za każdym razem. Mobilność, słuchajcie, pięćdziesiąt ton, czterdzieści osiem na godzinę do przodu, dwanaście do tyłu. No nie wiem, no jak dla mnie ten pojazd to jest no słaby. Ze, ze wszystkich premek ósmego tieru premium, w ogóle top pięć najgorszych premek ósmego tieru, to na pewno ten pojazd by się tam pojawił. Zdecydowanie lepszy jest Patriot, chociaż to nie ma co porównywać, to po prostu jest amerykański czołg, też ciężki, bez magazynka co prawda, ale zdecydowanie Patriota, no nie wiem co ja tam jeszcze z jakichkolwiek premek ciężkich mam. Powiem wam nawet szczerze, I S A pięć bym wolał, naprawdę, I S pięć jak dla mnie jest lepszy niż T siedemdziesiąt siedem, sto dwanaście o, o niebo lepsza, K W pięć nawet jak dla mnie jest lepszy, czy nawet V K Mauerbrecher jest jak dla mnie lepsza aniżeli T siedemdziesiąt siedem. No nie wiem, nie umiem wykorzystać tego pojazdu. Nie lubię go, nie polubiliśmy się pomimo sześćdziesiąt siedem procent zwycięstw, ale nawet M-ki nim nie wbiłem, mam dosyć tego pojazdu. Tak więc bitewki jakiejś super mega się nie spodziewajcie, bo będzie tylko pierwsza klasa. No i dobrze, mamy bitewkę na chińskiej mapie Granica Imperium. Yy, powiem wam, troszeczkę sobie pograłem na tej mapie na randomkach, czy to na treningówkach i spodobała mi się ta mapa i właśnie ostatnio dobre wyniki mi wychodzą na tej mapie. Gram sobie w Plutonie z Focusem, który jeździ Libertekiem i Desperem, który jeździ V K siedemdziesiąt pięć zero jeden K. No i taka typowa beczka na początku. Oni gdzieś tam sobie smarują lufy, a ja tutaj z kumplem w Progetto, który naprawdę mi pomoże w tej bitwie, podnosimy sobie lufy. To też strasznie dziwnie brzmi, mniejsza. Nie wycinajcie tych słów z kontekstu, <laughs> słuchajcie. Losowania świetne. Słuchajcie, świetne, ponieważ są same ósemki, jest i tylko jeden kołowiec i żadna artyleria.
Poza tym trzy T D ki, tylko trzy T D ki, uwierzcie mi, że jak na tej mapie gdzieś tam by się skampiły T D ki na E jeden, czy gdzieś tam nawet ze środka by strzelały, to nie byłoby zbyt ciekawie. Mobilność tego pojazdu jak na razie sami widzicie, no, no nie jest jakaś tragiczna nawet pod tą górkę. Jak na czołg ciężki to nie jest źle, tylko że po prostu ten czołg ciężki nie odbija tyle, co powinien, przynajmniej moim zdaniem. No ale czołg nie może być też idealny, ale ten czołg ma za dużo wad moim zdaniem, aniżeli plusów, po prostu mi się nie spodobał, jak już dobrze wiecie. Załadowałem od razu Golda, bo jest dużo jednak czołgów, które są troszeczkę cięższe do przebicia, czyli mamy na pewno siedemset trójkę, Defendera, czy na przykład Lwa. Niektórzy powiedzą, że Gold trzysta peny ze spokojem by A P C R-ki wystarczyły. Pewnie, że tak, ale ja lubię Golda, lubię hity, lubię sobie z nich strzelać, mają duro, dobrą penetrację i nie tracą penetracji względem odległości, na czym mi najbardziej e, zależy w, we wszystkich tak naprawdę pociskach A P C R. Ten strzał w ogóle był bardzo fartowny, e, czterysta czternaście i postanowiłem, że a nawet jeżeli przyjmę, oddam jeszcze te dwa pociski. Tu w ogóle z hita w gąskę weszło. Ten strzał niestety troszeczkę nie wszedł. siedemset trzydzieści na razie punktów uszkodzeń na moim koncie. Su sto trzydzieści P mnie walnął za pięćset dziewięćdziesiąt pięć, za sześćset punktów obrażeń. Bolało, naprawdę bolało. dwieście trzydzieści siedem po spocie. Obiekt siedemset trzy sobie tutaj jedzie. No i ja nie jestem w stanie nic na razie zrobić ze względu na to, że ładuję magazynek trzydzieści pięć i pół sekundy. Z lewej strony pojawił się jeszcze Defender. Fokus tutaj gdzieś jeszcze próbuje tego siedemset trzy ujarzmić, że tak to ujmę. Jest Defender. Progetto gdzieś tam go próbuje również punktować. Ja się akurat przeładowałem. Defender wyjeżdża niepotrzebnie. Ten strzał, nie, nawet nie pytajcie, a ten to już w ogóle jest totalnie R N G niesamowity. No i trzy pociski na szczęście weszły. tysiąc trzydzieści sześć punktów na moim koncie i jest trzy wyjeżdżał. Z tyłu siedemset trójka, no i z tym Progetto tutaj troszeczkę jest niezbyt e, ciekawie. tysiąc siedemset pięćdziesiąt punktów uszkodzeń na moim koncie jak na razie. jeden do trzech, nie wygląda to zbytnio ciekawie. E, linia J jeden dwa w ogóle jest strasznie oblegana. Został tam tylko Karol z Fokusem. Progetto na szczęście postanowił wykończyć e, sobie Defendera siwego dwadzieścia, dwieście sześćdziesiąt sześć, bardzo dobrze, e, bo jeszcze tutaj jest I S trzeci, który nas próbował okrążyć. No I S trzeci i okrążanie to jest trochę oksymoron mniejsza. Strzał, drugi strzał i uwaga, trzeci strzał. Cały magazynek bardzo fajnie weszło. I S trzeci na szczęście dla mnie postanowił strzelać wcześniej w Progetto, aniżeli we mnie, przez co dalej mam osiemset pięćdziesiąt pięć punktów H P oraz dwa tysiące siedemset punktów damage'a. cztery do pięciu. No ta nasza flanka nie wygląda zbyt ciekawie. Ja cały czas ładuję ten magazynek. Ta siedemset trójka strasznie mnie tutaj niecierpliwiła, ponieważ ona naprawdę mogła tutaj mocno napsuć krwi mnie, jak i samemu Progetto i naprawdę była w stanie ugrać ze spokojem tą bitewkę, gdyby gracz, kto to jest? Moses trochę, Moses, gdyby Moses troszkę Pomyślał, ale niestety nie pomyślał, jak zaraz zauważycie, bo jedzie kompletnie, nawet nie na mnie, nie mówiąc już o tym strzale nawet, po prostu jedzie do przodu i jeszcze jeden strzał, siedemset siedemdziesiąt osiem na moim koncie. Tym czołgiem jak Borusakłę widzę gram, Borus, czy jak to tam, jak zwał, tak zwał, po prostu po dwa po pociski, jeden gdzieś w przestrzeń poleciał, tak więc magazynek dwu, a nie trzy pestkowe tak naprawdę. dziewięć do sześciu wyklarowało się to niesamowicie szybko. Nasi postanowili tam to wszystko przepchnąć na dole i bardzo dobrze Karol tutaj odwalił kawał dobrej roboty wraz z Fokusem. Ja na czacie pisałem, że G G Progetto, ponieważ no gdyby nie on, ten Defender z I S M trzecim, jakiś siedemset trójką na pewno by mnie tam wykończyły. trzy i pół tysiąca damage'a na moim koncie, czterysta trzydzieści pięć po spocie. Jest jeszcze Lew, mamy strzał za trzysta czterdzieści dwa, drugi strzał, Lew już się poddał totalnie, nie dziwi mnie to. sześćset pięćdziesiąt dziewięć damage'a, drugi frag na moim koncie, cztery tysiące sto siedemdziesiąt pięć punktów obrażeń. Z tyłu obiekt czterysta szesnaście, którym Karol postanowił się zająć. No i tak naprawdę już nawet nie pamiętam, chyba coś jeszcze tutaj zrobiłem. E, jadę na tego obiekta czterysta szesnaście, ale on wyjeżdża, ale nie mam pojęcia czemu Desper nie strzelił, pewnie ładował. Strzał, jeszcze go tam przebił. No i dobra, dwanaście do sześciu. E, przyspieszę trochę bitewkę, bo nie ma co czekać na takie nudne e, momenty w bitwach. Skorpion G z Lynxem i jeszcze S T R V gdzieś tutaj jest. E, damage jeszcze da się zrobić. Na szczęście nasi nie kapują, a przez chwilę kapowali. Został S T R V. E, z tego co pamiętam, on gdzieś tutaj bardziej stał. Więc już zrobimy sobie powtórkę raz jeden. Jest S T R V z lewej strony. I postanowiłem po prostu na niego pojechać, ale z tego co pamiętam, chyba jeszcze jeden strzał oddam. Uwaga! Pyk! W ogóle na ledwo co przycelowane za sto pięć punktów damage'a. Zobaczmy wyniki końcowej bitwy. Tak wyglądają screeny końcowe, czyli pierwsza klasa. No w sumie nie dziwię się, że M-ki nie było, bo ten pojazd jednak był prezentem i dość dużo osób pewnie go dostało i te wymagania... Ała, się jebłem! No i mamy pierwszą klasę, gówniane medale, duży kaliber. Nie dziwi mnie to, że nie ma M-ki, no ze względu na to, że dużo pewnie dobrych graczy sobie grało na początku tym pojazdem i staty trochę wywindowały. Albo po prostu ja jestem strasznie słabym graczem na magazynkach pokroju tego typu i T pięćdziesiąt siedem Heavy na pewno mi się nie spodoba. No zobaczymy, może kiedyś. Słuchajcie, Karol, czyli Desperado, zrobił o osiem damage'a z Sumbak więcej ode mnie. Tyle, że nawet... O, zaraz on więcej expa ode mnie zrobił. Co jest? No mniejsza, ale ja tysiąc trzysta pięć expa podstawy zrobiłem z trzema fragami, sześćdziesiąt prawie jeden tysięcy zarobku na czysto, ze względu na to, że tyle razy strzelałem z amunicji premium praktycznie cały czas, że siedemdziesiąt dwa, no prawie siedemdziesiąt trzy tysiące zapłaciłem za samą amunicję. E, słuchajcie, jeżeli pojazd kiedykolwiek pojawi się w E, nie garażu, tylko w sklepie premium, to ja osobiście bym odradzał. Jest masa premek ósmego tieru, które naprawdę bym polecał. Jego nie za bardzo, no chyba że bardzo lubicie styl grania e, podobnym czołgiem typu T pięćdziesiąt siedem Heavy. Jeżeli on Wam niesamowicie leży po prostu w rękach, no to myślę, że T siedemdziesiąt siedem również bardzo fajnie sobie okiełznacie. No mi ten T siedemdziesiąt siedem średnio, średnio, mocno średnio, mocno naprawdę, o wiele lepsze są premki ósmego tieru aniżeli ten T siedemdziesiąt siedem. E, ale to oczywiście jest tylko moje zdanie. Słuchajcie, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie lajka i do usłyszenia w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć!